Prowadź mnie, Panie, ścieżką nadziei. Tylko Ty widzisz właściwą drogę. Ja nie umiem nawet stwierdzić, czy nie gubię właśnie właściwej ścieżki i nie idę prosto w krzaki jeżyn i trującego bluszczu. Nie znam drogi i czasem mnie to przeraża, ale muszę z nadzieją iść naprzód. Jeśli będę pokładać nadzieję w sobie, zgubię się. Moją nagrodą będą rozpacz i zwątpienie. Kiedy patrzę na ten świat, wydaje mi się, że wielu ludzi nie pokłada ufności w Tobie, ale szuka jej zupełnie gdzie indziej. I wielu ludzi daje się zwieść z właściwej drogi. Tak jak inni, również ja stawiam sobie własne cele, szkicuję własne plany i układam z kamieni budowlę, której wydaje się jedynym architektem. Ocal mnie, ocal nas wszystkich. Jezu, od naszej głupoty, kiedy pokładamy nadzieję w czymś innym niż Ty. W sobie samych, w naszej reputacji, pieniądzach czy władzy, partiach politycznych czy ich liderach, czy nawet w blichtrze światowych gwiazd Hollywoodu. Obdarz mnie, Boże, głębokim przekonaniem i świadomością, że zniszczę swoją przyszłość, że świat zniszczy sam siebie, jeśli zabraknie ufności w Ciebie. Naucz mnie i utwierdź w tym, że niezależnie od tego, jak niespokojne są czasy, męczące popołudnia czy szare noce, moja przyszłość i los Kościoła oraz świata są bezpieczne w Twoich kochających, wszechmocnych dłoniach. Choć wędruję przez dżunglę zakamuflowanych kłamstw, daj mi dożyć chwili, kiedy ujrzę, jak na horyzoncie wschodzi blask zmartwychwstania. Pozwól mi zobaczyć choć przebłysk tego obiecanego dnia, który nadejdzie, piękniejszy ponad wszelkie wyobrażenia. Skieruj mój wzrok poza ten świat, abym życie, które jeszcze jest przede mną, przeżył, przeżyła, prowadzony, prowadzona niezawodną gwiazdą nadziei złożonej w Tobie.